Wielki Piątek jest dniem męczeńskiej śmierci Chrystusa, dniem najgłębszej żałoby i skupienia. Jest to jedyny dzień w roku, w którym nie odprawia się mszy świętej. Natomiast wierni uczestniczą w nabożeństwie bez udziału organ kościelnych. Liturgia słowa jest poprzedzona leżeniem krzyżem kapłana. Głównym elementem nabożeństwa jest odśpiewanie męki pańskiej.
Męka Pana naszego Jezusa Chrystusa według świętego Jana. Po wieczerzy Jezus wyszedł z uczniami swoimi za potok Cedron. Był tam ogród, do którego wszedł On i Jego uczniowie. Także i Judasz, który go wydał, znał to miejsce, bo Jezus i uczniowie Jego często się tam gromadzili. Judasz, otrzymawszy kohortę oraz strażników od arcykapłanów i faryzeuszów, przybył tam z latarniami, pochodniami i bronią. A Jezus, wiedząc o wszystkim, co miało na Niego przyjść, wyszedł naprzeciw i rzekł do nich.
Kogo szukacie?
Odpowiedzieli mu. Rzekł do nich Jezus.
Ja jestem.
Również Judasz, który go zdradził, stał między nimi. Skoro więc rzekł do nich: ja jestem,
Po odśpiewaniu męki pańskiej kapłan odsłania krzyż, aby przez ucałowanie go wierni mogli oddać cześć Chrystusowi.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata.
Pójdźmy z pokłonem.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata.
Pójdźmy z pokłonem.
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przy Najszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest. Jedno, na którym sam Bóg jest. Słodkie drzewo, słodkie gwoździe, rozkoszny owoc nosiło. Skłoń gałązki, drzewo święte, ulżyj
Po adoracji krzyża wierni przystępują do Komunii Świętej, która pochodzi z darów konsekrowanych w Wielki Czwartek. Na zakończenie nabożeństwa monstrancję okrytą welonem, w której znajduje się Najświętszy Sakrament, procesyjnie przenosi się do grobu Pańskiego. Tam pozostaje do czasu liturgii Wigilii Paschalnej.
Jezu Chryste, Panie miły, baranku bardzo cierpliwy, zniosłeś, zniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje. Płacz go, człowiecze mizerny, patrząc, jak jest miłosierny. Jezus, Jezus, na krzyżu umiera.